Siemka, witam was w moim kolejnym odcinku z serwera GunBox. Y, już nagraliśmy kilka odcinków ze, strzelani, ze strzelanki, więc dzisiaj czas na prezentację serwera. Okej, więc jak widzicie, na, spawn, na spawnie znajduje się park, y, znajdują się różne parkury. Gdy wchodzicie, pojawiacie się w tym portalu i wychodzicie na to miejsce. Tutaj jest wszystko o V I P-ach, na jaki numer wysłać, jak go kupić, co ma i takie. <clears throat> Tutaj macie, no, po prostu zasady takie. Jest to serwer P V P z broniami, zainstaluj tekstur pack przy wejściu i walcz z innymi. Jak już widzicie, na serwerze jest tekstur pack serwerowy, który pozwala na widzenie tych broni. Na przykład kill-off to jest powiedzmy M szesnaście i tak dalej. Więc na spawnie też macie item shop. Gdy się zabije gracza, dostajecie sto kasy. Ja już mam dwadzieścia cztery tysiące osiemset, czyli że zabiłem dwieście czterdzieści osiem graczy. <clears throat> A gram od wczoraj. Więc prawym kupuje się, czyli nie walić, nie walić, tylko prawym kliknąć. Tak jakbyś chciał postawić pochodnie albo coś takiego. Tutaj mietek jest. Dobra, więc ym, gdy na przykład tutaj, gdzie jest żelazne, to jest dla zwykłych graczy, a gdzie złote jest dla V I P-ów. Oczywiście V I P-y mogą kupować i dla graczy, i dla V I P-ów. Z dodatkiem tych dla V I P-ów. Więc V I P ma bazukę, ulepszonego shotguna i A K czterdzieści siedem. A zwykli gracze mają snajperkę, shotguna, M szesnaście, czyli karabin, pistolet i drugi karabin L osiemdziesiąt pięć. Okej, więc chyba już dużo wytłumaczyłem i jeszcze gdy się kliknie na, na tabliczkę, na której piszę, kliknij na mnie, jest ta tabliczka na bloku redstone'a przed portalami, to dostajemy pistolet, trzydzieści dwa ammo i taki jakby nóż, tylko że <laughs> drewniany mieczyk. Tutaj macie bronie specjalne, FAMAS rozdawany codziennie na Facebook. P dziewięćdziesiąt rozdawany na YouTube przez mister Lord P S, możecie go kojarzyć z Kwadratowej Masakry. M K, Jezu, H K G trzy rozdawane na Facebook przez Matis tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, M P pięć rozdawany na YouTube przez Kaszub T V, Scar rozdawany na YouTube przez I Czorny. Okej, więc jeszcze sobie tu wam pokazać. Okej, więc może przetestujemy. Więc prawym klikamy na tabliczkę i dodało nam się ammo i ten. Więc w, jeszcze macie Ender Chesta pomiędzy portalami. Teksowy portal do innej mapki kieruje, a redstone'owy do innej. Według mnie redstone'owy jest lepszy, lecz na diaksowej grają lepsi gracze. O, widać, tu się Mietek zrespił. Za tobą. Dobra. O, kurde, może zabijemy go? Miałem, y, dwa tysiące, Jezu, miałem dwadzieścia dwa tysiące osiemset, a teraz mam, jak widzicie, Jezu, miałem dwa, dwadzieścia cztery tysiące siedemset. I jak widzicie, mam teraz dwa tysiące osiemset, czyli dostałem sto kasy. Jeszcze go zabijemy sobie.
A, to spoko. Dobra, więc to chyba by było na tyle w tym odcinku, lecz zaraz jeszcze wam pokażę drugą mapkę w, w diaksowym portalu. To niech nas zabiją i... Albo dobra, mie niech Mietek nas zabije. A, giń! O Jezu, podpalił nas shotguna. O, dobra, zabili, zabili nas. Więc ty, ty, tym razem sobie kupimy drugi karabin. Według mnie lepszy, ale ma mniej ammo, jak widzicie. To L osiem pięć, więc wchodzimy. trzy, dwa, jeden, dawaj. Dobra, ja jestem na drzewku. Więc to jest druga mapka, lepsza według mnie. No to znaczy gorsza, ale lepsi gracze tam grają i można tutaj więcej A K zdobyć. Tak jak i broni dla V I P ów i broni specjalnych. Ponieważ tu takie debile grają, którzy grać nie umieją. I mają dobre bronie, lecz ich wykorzystać nie umieją. Dobra. Więc y, teraz nas zabiją, to pójdziemy sobie na spawna. Jezu! A to ty. Więc nas zabiją to... Albo dobra, Mietek zabij mnie.
No.
<clears throat> Mówiłem, żebyś ty mnie zabił. Nie, dobra, oddam ci. Dobra, to poczekaj, zabiję go. Gin. Dobra. Jest, zginął. I teraz mamy, jak widzicie, um, dwadzieścia pięć tysięcy sto. O, widać, że Mietek kogoś zabił, ale czy to mnie nie obchodzi. Dobra, więc um, mniej więcej ten odcinek potrwa jeszcze z dwie minuty, po, y, może wytrzymamy do siedmiu minut. Więc ja się teraz napiję. O Jezu, to ktoś biega. Widziałeś go? O Jezu, strzelają! Ej, on tu wszedł do domu! Jezus, respił się! A giń! No kurde, dobra, zabił mnie. <sighs> Więc sobie szybko przejdziemy parkura. Są trudne parkury, ale podobno jako nagroda na samym czubku parkurów są bronie specjalne. Słyszałem, że podobno na pewno jest FAMAS, więc warto nawet przejść, bo ponieważ FAMAS jest strasznie dobry. A jeszcze wam się pochwalę, co dostałem, gdy kogoś zabiłem. Więc zobaczcie, mam granata, lecz nie wiedziałem, że w ogóle tu są. Dwie bazuki plus naboje. Jed- jedną bazukę mi dał Mietek. Zdobyłem też Famasa, broń specjalną i także H K G trzy, też broń specjalną. I Spasa, <laughs> broń dla V I P ów. Dobra, więc to by było chyba nawet na tyle, więc... O, owczarek tu jest. Dobra, więc y, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że wam trochę pomogłem i oprowadziłem was na serwie, więc cześć!